Jak wiecie, podążamy za słońcem, dlatego dzisiaj dotarliśmy do Alicante, najbardziej słonecznego miasta w Europie, gdzie słoneczko świeci trzysta czterdzieści dziewięć dni w roku, tak jak widać zresztą w dniu dzisiejszym. Jest to jedno z najbardziej turystycznych, ale także i historycznych miejsc na wybrzeżu Costa Blanca i dzisiaj zaczynamy jego zwiedzanie. Idziemy teraz najdłuższą promenadą w Alicante, która jest wizytówką tego miasta. Ma ona około pięćset metrów, rozciąga się wzdłuż portu i jest to jedno z piękniejszych miejsc tutaj. Te fale, które są ułożone przez mozaikę, e, powodują, że ma się wrażenie, że ta posadzka faluje, dlatego też czasami jest nazywana pijanym deptakiem.
No chodzimy sobie po tym Alicante, jest południe, tak gdzie muś południe? Nie, trzynasta. trzynasta. Mówię wam, że tak grzeje, rano wcale nie było tak gorąco. Popatrzcie, tu jest port. No i sami nie wiemy, gdzie mamy iść, chyba przejdziemy.
Tu zobaczcie w lewo, bo jest przynajmniej pusto na chwilę.
O, zobaczcie, w tamtą stronę. Tu już są takie bożonarodzeniowe e, stragany zrobione, to potem przejdziemy w drugą stronę. Tam jest port. To co, idziemy tam dalej?
Tak, idziemy.
No idziemy sobie tak spokojnie, no i to co chwilę jakieś imprezki, czy znaczy się jakieś ludzie występują, śpiewają, grają, zachęcają ludzi do zabawy. No zobaczcie.
Hmm.
O, to jacyś akrobaci, no tańczą pięknie. Fajnie, nie?
No,
Jak ci się Dziubuś podoba?
bardzo ładnie.
Nie? Pogoda taka ekstra się zrobiła.
Bardzo ładnie i ciepło.
No. Na wzdłuż same restauracyjki. Można coś przekąsić, wypić kawę. Bardzo ładnie. No Siena z Agnieszką postanowiła. Agnieszka postanowiła, żeby Siena się napiła, ale to chyba nic z tego nie będzie, bo ona się boi tej fontanny.
I tu mamy taką postać, która zabawia dzieci, bo, bo zapomnieliśmy wam powiedzieć, że dzisiaj jest y, szóstego grudnia Mikołaja, więc y, no, dzieci dzisiaj dostają prezenty.
Mikołaja. O, przepraszam.
I, no i, no i dużo jest takich imprez, szczególnie dla dzieci. Więc my między tymi imprezami jakoś tak chodzimy. Co teraz, Dziewuś, widzisz?
Pandę.
Pandę, tak. Panda zabawia dzieci też.
Pandę na środku promenady.
Fajna. Tak, panda na środku promenady. Dochodzi, dochodzimy do fontanny. Tak?
Tak.
No. Tutaj mamy takie rondo duże. Hotel.
Tam za rogiem widać już za, wzgórze zamkowe.
Tak, a za rogiem już widać wzgórze zamkowe. Tam chcemy się e, dostać. No to idziemy.
No właśnie, idziemy do windy zamkowej.
Klap.
Zapłaciliśmy za bilety dwa siedemdziesiąt od osoby. Z psami nie wolno, mamy psa w plecaku, jakby co. I idziemy w stronę windy.
Tak, takim tunelem. Trochę stres, bo pan nie zauważył psa. Ale dobra, idziemy.
Jeszcze będziesz tak głośniej mówił, to w końcu zauważy.
<laughs> No właśnie. Ale idziemy cicho. No wyjechaliśmy na górę do zamku. Piesek dalej schowany, no bo nie wolno tutaj też tego chyba pieska mieć. Także wszystko incognito jesteśmy.
Zobaczymy.
W każdym bądź razie winda około dwieście metrów jeździ do góry.
Tak, szyb, szyb windowy ma ponad dwieście metrów wysokości.
Tak, no zamek jest z dziewiątego wieku, żebyście wiedzieli, wybudowany jeszcze za czasów Arabu, arabskich. Yy...
czwartego grudnia tysiąc dwieście czterdziestego ósmego roku został zdobyty przez Alfonsa Dziesiątego i od tego czasu właśnie nosi nazwę Zamku Świętej Barbary.
Tak, tak. No miałem tu być wczoraj na swoje urodziny, niestety nie udało się, bo pogoda nie do...
Przedwczoraj.
Przedwczoraj, o. Bo pogoda nie dopisała, no ale jestem dzisiaj. No i z tej też okazji z, y, wszystkim górnikom spóźnione życzenia, y, barbórkowe życzenia.
Bardzo,
No i kontynuujemy zwiedzanie zameczku. No panorama piękna. O, widać całe miasto. Port rzeczywiście ładnie, no naprawdę. Dziubuś.
bardzo ładnie. Bardzo ładnie patrzę się właśnie, co na dole widać.
Tak.
Kościół Świętego Mikołaja tam jest nabrzeże. I szukam tej dzielnicy Santa Cruz.
No, szukaj. Ale to może nie z tej strony. No, tak to wygląda. Jak na razie podoba się nam. Tak, z tego punktu widokowego schodzimy na dół. Poznaliśmy kolegę Karola, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie. Ja tu jeszcze kręcę szybciutko jakąś rolkę na Instagrama.
Fajne te mury. Super to wygląda, taki rzeczywiście arabsko-mauretański taki styl. Bardzo fajny. Tam jest jeszcze taka knajpka, można sobie kawę kupić, herbatę. Super widoki eleganckie. Tu jest chyba zejście.
Tak, tu jest zejście, tylko zobaczymy jak to, może tu będzie już można psa puścić.
No nie wiem, dopiero chyba za bramami.
Zobaczymy. Na razie widoki piękne.
Tak. Ja tu mamy wszystko opisane. Fajnie na tej mapce widać, że widzicie, że tu jest parking. A tu jest parking dla autobusów, a my jesteśmy zaparkowani na dole, bo korzystaliśmy z, z inteligentnego, czyli ze sztucznej inteligencji, która nie jest, nie jest inteligentna.
A my jesteśmy...
No dobrze.
Znaczy, która doradziła nam pośredni parking po prostu, który będzie blisko zamku i centrum.
Tak, do których... No dobrze, idziemy tam w górę. No i wyszliśmy na górę. Trochę wieje, nie? Tak powiem wam.
Nawet ptaki ten wiatr unosi.
No tak. Widzicie? No mewa to się nie musi w ogóle przejmować. Każda mewa to też. Zobaczymy, jaki tu mamy widok. O, pięknie. Super. Tam jest jakiś stadion, arena, ta chyba do byków, tak słynna. A tu też mamy ładny widok. Fajny. Tam jest parking, mogłem sobie spokojnie wyjechać. Tego nie zrobiłem. Dobrze. A tu działa mamy jeszcze. Zobaczcie. O, się czym bronić, fajnie, wysoko. No i co tam, dziewuś?
Nic, myślę, żeby już się ewakuować.
Także. O, patrzcie, taki widok. Tu na ten placyk. To jest zejście z tej górnej części. Zamek dzieli się na trzy części. Ten dolny, górny, no i ten środkowy, gdzie jest najwięcej sali zabytków. My tam nie wchodzimy ze względu na naszą sienę. Powoli udajemy się na dół.
I co? Nie zeszliśmy, tylko zjechaliśmy, bo jest szybciej.
Piesek już nam
No. Co?
ledwo zipie.
Właśnie, no. Ale daliśmy radę. No i przeszliśmy tylko przez drogę. Już jesteśmy na miejskiej plaży. Ludzie się opalają, kąpią. Nie, Dziubuś?
Tak.
szóstego grudnia.
Cudownie.
Kurczę, powiem wam naprawdę, też bym tam teraz skoczył. No ale niestety nie mogę, bo, no bo pracuję robiąc wam filmik, nie? No.
A przed chwilą byliśmy tam, popatrz, u góry.
O, a przed chwilą byliśmy tam, zobaczcie. Tam. U góry. No, także chwilę sobie odpoczniemy i będziemy kontynuować. No, zeszliśmy z promenady i z plaży. Fajnie sobie tu ludzie pod kościółkiem siedzą. Co u nas jest raczej niemożliwe. I patrzcie, tam jest fajny widok tam u góry. Przepięknie, a tu jakiś kościółek. To jest Bazylika de Santa Maria. Tak wygląda. Fajnie. Jestem w bazylice. Zachowam ciszę. Taki surowy wygląd. Bardzo ładny. A ołtarz przepiękny. Niesamowity. No jestem pod wrażeniem. Tu są jeszcze, widzicie, takie... No ołtarz przepiękny. No za y, wejście do bazyliki zapłaciłem sześć euro. Czy to dużo, czy mało, no musicie ocenić. Niektórzy nie wchodzą, niektórzy wchodzą. Ale bazylika jest przepiękna. Do tego są jeszcze słuchaweczki. Możecie sobie wziąć w różnych językach. W polskim nie było. No i to od was zależy. A jest jeden z ważniejszych punktów programu tego miasta. Teraz siedzimy sobie i czekamy na, na kelnera. Może coś Jakąś kawunię cortado hiszpańskie wypijemy. Tak, za kawkę, dwie kawy cortado zapłaciliśmy y, trzy dwadzieścia. Nie jest to dużo. Idziemy dalej, wzmocnieni. Oj, znaleźliśmy tabliczkę pielgrzymkową do Camino de Santiago. Kontynuuj tędy. No my kontynuujemy ten fragmencik. Widzę, że bardzo ładnie się ta uliczka zapowiada. Tapasy podają tutaj placyk Santissima Faz placyk. Fajny z takimi Alicante. Znaczy z takimi palmami, przepraszam. Bardzo ładnie. A tu trzeba poczuć klimat, ludzie stoją i piją. Wcale nie mają stolików, no naprawdę pięknie. Ptaszki, nie ptaszki. Wszyscy w knajpeczce, bo jest siesta. Także tu dotarliśmy do następnej, do następnego kościoła. Jeszcze nie wiemy jakiego. Fajne uliczki. Bardzo ładnie się to prezentuje. Najprawdopodobniej to będzie katedra w Alicante. No tu już widać wejście. Pięknie. Pokażę wam z daleka. Ładnie. I znowu doszliśmy do jakiegoś placyku z takim wielkim Mikołajem. Z tyłu za nami restauracyjki, które mijaliśmy, których jest mnóstwo. No, a my kontynuujemy. A tam super widok na katedrę, widzicie. Akurat no, kierujemy się tutaj. Jak to się, Dziubuś, nazywa?
To się nazywa dzielnica Santa Cruz, czyli stara dzielnica, najstarsza dzielnica Alicante.
Dobrze, to prowadź, Dziubusiu.
Doszliśmy do najstarszej dzielnicy Alicante, czyli Santa Cruz. Sami zobaczcie, jak tutaj pięknie. O, tutaj już Piotrek podąża pod górkę i wychodzimy właśnie do takich maleńkich uliczek, które są tutaj, z drugiej strony. A że tu jest jakiś kościółek, to pójdziemy zobaczyć, co to tutaj jest.
Ale chyba zamknięty. Bardzo ładne miejsce. O! Piotrek cały czas mówi, żebym mówiła, bo mało mówię. Także bardzo ładne miejsce. Zaraz będziemy zwiedzać dalej. Popatrzcie, jakie ciekawe miejsce. Zostały tu tylko drzwi. Tu mamy murale. Na razie zagłębiam się w uliczki i szukam, co ciekawego można zobaczyć. No słuchajcie, dobrze, że spotkaliśmy e, przyjaciółkę mojej synowej, która jest tu już od kilku dni i nas pokierowała. Też oglądaliśmy fajne uliczki, ale to właśnie tutaj zaczyna się ta dzielnica Santa Cruz. I tutaj są te instagramowe, pocztówkowe zdjęcia właśnie zawsze robione. Także piękne miejsce. Bardzo ładnie. Warto tu przyjechać. O, tutaj mijamy piękne wejście do domów, te niebieskie winnice. Nawet gitara tu jest. Bardzo ładnie. Teraz my z tej uliczki nie wychodzimy do góry, bo tam do góry jest park. Tylko idziemy tutaj w lewą stronę, bo tam z kolei są następne uliczki, które chcemy zobaczyć i które Wam zaraz pokażemy. A tutaj wychodzimy na taki, można powiedzieć, punkt widokowy na Alicante. Zaraz zobaczymy, co tutaj widać z tego miejsca. O, proszę. Możecie zobaczyć panoramę. I tu mamy ciąg dalszy uliczek kolorowych, uświeconych. Pięknie tu jest. Ma to swój klimat.
Bardzo ładne miejsce. Bardzo mi się podoba. Lubię takie uliczki i w nich się zagłębić. Także jeżeli będziecie mieli ochotę, to polecamy Wam dostać się do tej ulicy i zobaczyć.
Patrzcie, jaki superowy widok prosto na katedrę. A tu jeszcze lepszy, bo moja Agnieszka tu siedzi, właśnie czekamy na zamówienie. Jakaś serweceria kuki. I tam z tyłu
I no właśnie chciałam Wam powiedzieć, że dostałam sangrię, konkretną porcję. Także bardzo się cieszę, zobaczymy, jak będzie smakować.
staliśmy danie główne, przystawki nie sfilmowaliśmy, bo Agnieszka zjadła pierwsza wszystko.
Bo zjedliśmy. Tak, jest.
Więc teraz mamy taką paellę dla dwóch. Napałaszujemy. Taka, jest tu taki miks, jakbyście wiedzieli, kurczak z owocami morza. Zamówiliśmy jeszcze deser.
Tak.
Ja tiramisu takie, a ty co masz?
E, arroz con leche, czyli pudding ryżowy.
Pudding ryżowy. I do tego dwie kawy. No pojedliśmy. Patrzcie, ile teraz ludzi, no niesamowite. Zobaczcie po drodze taką restaurację żeśmy znaleźli. Wystrój przepiękny. Miasto jest fajnie oświetlone. Ładnie. A teraz wam pokażę jeszcze z drugiej strony ładnie, tutaj biało-niebiesko. Fajnie, myślę, że to będzie dobrze widać. I zobaczcie, znowu doszliśmy do promenady. A fontanna przestała teraz akurat świecić, ale już wszystko jest kolorowe, oświetlone, pięknie. Zobaczcie. Przepięknie. Teraz wam pokażę, jak pięknie to świeci. I znowu wszystko na czerwono, ładnie oświetlone. No słuchajcie, cyrk chyba jest taki, że nie mogę wsiąść do auta. Mnie gościu zostawił. A z tamtej strony przejść na drugą stronę to jest praktycznie chyba niemożliwe. Pamiętajcie, że w Hiszpanii są tak wąskie parkingi, że tą prawą stroną trzeba praktycznie... Wszyscy muszą wysiąść, a potem tu przesiąść się, bo to jest niemożliwe. No.
Jak co ja mam teraz z tą nogą zrobić?
Mam ci pomóc?
Nie no, przecież nie złamię w nogę. Ja bez tej nogi cofnę. No ja nie wiem, co ja mam zrobić, ja zrobię tak. Zamknij drzwi. Ja cofnę i przyłożę nogę, no jakoś. Nie, no niemożliwe to jest.
Yeah!
No jesteśmy już w naszych y, skromnych progach. Chcieliśmy podsumować naszą wycieczkę, więc tak, jeśli chodzi o restaurację, zapłaciliśmy sześćdziesiąt euro. Ale w tym była i przystawka, krokieta z cztery sztuki, plus tam jakiś sos, yy, paella, a, ta, taką duża i nie zjedliśmy jej, zapakował nam pan yy, na wynos.
Paella dla dwóch osób, dwie kawy, dwa desery i dwa razy sangria i woda.
Tak, dwa desery. Tak, tak. Więc uważam, że ta cena nie była wygórowana, wszystko było przepyszne, wszyściutko. Jeśli chodzi znowu o Alicante, to sami wiecie, wszyscy są z niego, z tego miasteczka zadowoleni. Jeszcze teraz tam panuje klimat taki już bożonarodzeniowy, więc stwierdzam, że warto tam jechać. Plaża ładna, przepiękna, przepiękna promenada, no kapitalna bazylika. Do katedry nie, nie weszliśmy, bo no po prostu już nie było możliwości i czasu. Dziubuj znowu, co tam ci się podobało?
No mi się wszystko podobało. Podobało mi się to stare miasto Santa Cruz. Yy, bardzo. Bazylika Świętego Mikołaja i promenada. Do grzybów nie doszliśmy, ale
Natomiast y, mnie się znowu strasznie podobała ta góra Świętej Barbary i, i mury, zamek Świętej Barbary. Dobrze, no i to było na, chyba na tyle, tak?
tak.
No, do zobaczenia, do następnego razu.
Pa.